Słuchajcie, dzisiaj tak postanowiłam, że po prostu e, taki będzie wyjątkowy odcinek i odpowiem na wszystkie Wasze komentarze, które pojawiały się pod naszymi filmami na YouTube. Takie QA. To co? Leci wyskoczem? mogę? Kamera. Przeczytałam wszystkie Wasze komentarze i wzięłam je sobie do serca. Mniej gestykulacji. Ja to bym chciała wiedzieć, jak na to wszystko zarobić przed 30. <noise> w pierwszej kolejności obejrzyj pierwszy odcinek Moś, czyli jak zorganizować e, wesele do 20 tysięcy złotych. To może ograniczyć trochę koszta, więc będzie mniej do zebrania. A jeżeli to wciąż jest dużo kasy, to na przykład możesz sobie znaleźć bogatego męża. Dobrałam. Dzięki. Miałam taką nadzieję, że będziecie pobierać. Wszyscy. Wszystkie. Świetna sprawa targi ślubne. Wiem, że na pewno się wybiorę. Może warto zrobić odcinek o wyborze tortu ślubnego, inspiracjach, degustacji, porównaniu cukierni, ranking smaków? Ciekawe oferty w okolicy ma kejkerka, tortystka, dzikowiec, tortowe atelier Kolbuszowa, cukiernia Wróbel Kolbuszowa. Chętnie obejrzałabym filmik na ten temat. Czekam z niecierpliwością na kolejne filmiki, bo widzę, że masz potencjał. Odnośnie y, odcinka y, na temat tortów, ciast, cukierni itd. To muszę powiedzieć, że nie mieliśmy w planach takiego. Eee, trzeba to zapisać. Eee, tutaj już widzę, że, że, że się zapisuje. Eee, czekamy w takim razie na propozycję od lokalnych cukierni, żeby nas zaprosili, żebyśmy mogli u nich nagrywać. Jak to, jak to dopniemy, to zrobimy taki odcinek. A co? Dałam suba materiał zajebisty. Pozdro. Dzięks! Pies szczeka, ludzie gadają, dziecko się drze, a ja odpowiadam na komentarze. Tak jakby nie można było odpowiedzieć na nie yy, pisząc. Bardzo fajny odcinek. W tym roku ja biorę ślub humanistyczny. Bardzo polecam z różnych względów. Chcieliśmy wziąć ślub do końca roku, a wesele mamy w wakacje. Zdecydowaliśmy się na taką opcję jak ślub humanistyczny, bo to jest super rozwiązanie dla osób niewierzących i nie tylko. Ceremonia będzie w ogrodzie przy sali weselnej. Cena jest niewiele wyższa od ślubu cywilnego z dojazdem. Jest! Treści fajne, ale zdecydujcie proszę na jedną kamerę, bo ciężko się skupić na treści, jak tak obraz się zmienia często. Yy, już się zastosowaliśmy, chciałam powiedzieć, jest tylko jedna kamera, nie ma tej drugiej. Ha, ha. Yy, a co, co do reszty, yy, byłoby bardzo miło, gdybyś po ślubie podzieliła się z nami fotkami albo w ogóle yy, swoimi przemyśleniami na temat tego rodzaju ślubu. Yy, na pewno to by było takie bardziej wartościowe niż moje takie suche gadanie na, na ten temat. Znowu to samo. Znowu gestykulacja, wejściówka, zachowania, zbliżenia, wszystko żywcem ściągnęłaś z kanału, mówiąc inaczej. Wstyd, dziewczyno. Skoro chcesz mieć własny, oryginalny kanał, to mogłaś usiąść i się zastanowić, jak to ma wszystko wyglądać. Plagiat. Może nie usiadłam faktycznie, bo może na stojąco wymyślałam, może tak było, ale wstyd, dziewczyno, żeby tak obrażać moich montażystów ukochanych, którzy tutaj siódme poty yy, wylewają, żeby dla was to zmontować. Wstyd, dziewczyno. Ale się cieszę, że zaczęłaś nagrywać, kiedy planujesz ślub. Nie przestawaj, czekam na kolejne odcinki. Dziękuję bardzo. Fajny film, ciekawy, fajne wskazówki. Ja na pewno zaoszczędziłabym na sukni i liczbie gości, bo nie widzę sensu zapraszania mnóstwa dalekich ciotek. Chciałabym zajrzeć do Excela, ale niestety nie mogę poprać, Pojawia się ostrzeżenie przed oszustwem. Czekam na następny odcinek. Ja myślę, że to przez to, że twoja przeglądarka po prostu Boi się, że tam jest wirus czy, czy coś takiego, ale nie masz co się bać. Yy, przysięgam yy, uroczyście tutaj, że aplik jest sprawdzony, sprawdzony. Możesz śmiało pobierać, wszystko działa jak należy, także yy, śmiało. Co do oszczędzania, yy, ja dzisiaj też zdecydowanie oszczędziłabym na sukni. Uważam, że wydałam na nią za dużo i to jest zbędny wydatek, bo można znaleźć fantastyczne suknie, jak już mówiłam nieraz, za dużo, dużo, dużo mniejsze pieniądze. Na liczbie jego się też oszczędzałam. Też mówiłam, że bez sensu po mi jakichś y, ludzi, których nawet nie znam albo nie lubię, no. Nagrywasz z wielkim wyprzedzeniem. Wow. No! Ale to, to z różnych względów. Y, między innymi dlatego, że y, wtedy była wiosna, było ciepło, wiadome, teraz byłoby mi trudno y, mieć ładną scenerię, wiadome. Y, ale raczej teraz już będzie trochę y, z mniejszym wyprzedzeniem. Będziemy nagrywać na bieżąco. Plagiat z kanału Mówiąc Inaczej. Już wiemy. Ja już, ja już sobie to wzięłam mocno do serduszka. I to, a, a, lubię być dla blad... tak mnie dotknął. Co do butów serdecznie polecam zrobić sobie buty taneczne. Ja swoje robiłam w sklepie kozdra we Wrocławiu. Zapłaciłam za nie 250 zł plus koszt materiału, bo wybrałam sobie kolor, którego oni nie mają. Buty są robione pod wymiar stopy i są tak wygodne, że całą noc można tańczyć, nie czując ich na nodze. Jedyny minus to czas oczekiwania, bo trzeba je zamówić odpowiednio wcześnie, bo czeka się kilka tygodni na zrobienie. Słuszna uwaga! Właściwie to zapomniałam o tym, bo kiedyś o tym czytałam przy organizacji swojego ślubu. Faktycznie, buty taneczne to jest fantastyczna opcja, bo podobno całą noc można w nich przyśmigać i nowi nie bolą. Tego samochodu nie używajcie, bo za bardzo szumi tu! Super, bardzo profesjonalnie i ogrom informacji zawarty w każdym odcinku. Leci super! Dziękuję! Bardzo. Mam pierścionek. Piercionek. Mam pierścionek tarentunowy z białego złota, firma Apart. Noszę go od sierpnia tamtego roku. Niestety widzę, że lekko zżółkł. Gwarancji nie mam, bo dałam go zmniejszyć do lokalnego jubilera, więc nie oddam go do czytania, czy coś apartomib. I teraz pytanie: czy to normalne, że białe złoto zawsze będzie przebijało żółtym? Bo nie wiemy teraz, jakie obrączki wybrać. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj w ogóle muszę powiedzieć, że w odcinku o obrączkach bardzo pomogła mi jedna dziewczyna, której odpowiedź teraz zobaczycie, która właśnie odpowiadała na różne komentarze dotyczące właśnie tego, jak zachowuje się złoto. Myślę, że super odpowiedziała, bo odpowiedziała tak. Białe złoto jest pokrywane rodem. Rod zawsze będzie się ścierał. Białe złoto naturalnie jest koloru żółtego złota, więc co za tym idzie podczas użytkowania zawsze ten kolor będzie się przebijał. Dziękuję Ci bardzo, Sandra, za te odpowiedzi, bo faktycznie tak się dzieje, to są rzeczowe odpowiedzi. Mam nadzieję, że, że wyczerpują ten temat. O, tu jest fajny komentarz. Lubię ten komentarz, ja się w ogóle uśmiałam, jak go przeczytałam po raz pierwszy. BarMix, automatyczny barman, mówi <grytanie> Oczywiście, że mnie zadowolę gości w zaledwie 15 sekund. Nie wiem, czy masz się czuć fajnie. <grytanie> bo ja wiem, że chodzi o drinki. A tutaj już czarne myśli. Byłam na weselach, gdzie był taniec z ogniem, zimne ognie, drink bar, pokaz fajerwerków, ale chyba najlepiej wy wypada drink bar z pokazem barmańskim. Zimne ognie pięknie wyglądają na zdjęciach, ale właśnie zaciekawiła mnie ta opcja z puszczaniem lampionów, też efektowne. Tak, i generalnie puszczanie lampionów to jest bardzo fajna em, atrakcja. Ale, tak jak mówiłam tam w odcinku, trzeba pa pamiętać, że nie wszędzie można te lampiony puszczać i nawet jeżeli chcecie je puścić, to musicie mieć e, zgodę najpierw e, właściciela do, domu weselnego, ale on może Wam powiedzieć, że ta zgo zgoda będzie niewystarczająca i będzie trzeba jeszcze zawiadomić straż miejską lub straż pożarną. Du dużo zachodu, ale jak na ekspert zamówicie lampiony, to wyjdzie po teniość. O, mój ulubiony komentarz kolejny! Beznadziejny ten odcinek. A do którego to jest odcinka? O atrakcjach. No beznadziejny. No beznadziejny, ja też tak <grym uważam. <grym> ja lubię takie komentarze. Ja akurat uważam, że to są bardzo rozwijające komentarze. To jest, to jest typowy przykład ym, niekonstruktywnej krytyki. Nikt nie mówi, że każda krytyka musi być konstruktywna. Niektórzy wolą niekonstruktywną. U nas popularne są pokazy barmańskie, plus oczywiście drink bar. Tak, u nas właśnie yy, wydaje mi się, że oprócz fotobudki, która jest już chyba wszędzie, w tym momencie właśnie yy, wchodzi ta moda, że każdy bierze sobie też drink bar, lub robi go sam, memu, samemu. Czyli jakby bez pokazów, nie mamy yy, tego barmana, tylko yy, młodzi kupują różne alkohole, stawiają je na takim osobnym stole i zawsze to też robi taką robotę, a troszkę taniości. Nie autokefalityczny, tylko F. -ha. Mnie... Nie autokefalityczny, tylko autokefaliczny kościół prawosławny. Gdybym był wyznawcą prawosławia, raczej nie chciałoby mi się już oglądać dalej. I wcale się nie dziwię. Ja się biję w pierś, bardzo, bardzo mi głupio jest. Naprawdę. Bez, bez żartów, bez, bez ściemy, bez śmieszkowania, nie powinnam była tego robić. Przepraszam kościół starokatolicki, ma Maria Witów w kościół, zielonoświątkowy kościół. Ksiądz nie udziela ślubu, on może go pobłogosławić. Ślubu w kościele udzielają sobie młodzi. Słusznie, yy, tylko chciałam zaznaczyć, że... albo się mylę, powiedzcie mi. Wydaje mi się, że tak się mówi po prostu, bo yy, ja mogłam nie wiedzieć, mogłam nie wiedzieć, że to faktycznie tak wygląda, że to młodzi sobie udzielają tego ślubu. Yy, ale wydaje mi się, że jest mnóstwo osób, które sobie doskonale zdają da z tego sprawę, a i tak posługują się takim słownictwem, że to ksiądz udziela ślubu. Nie wiem, może się mylę. Jak coś, to możecie mnie poprawić. A może coś o cywilnym? Tak, z całą pewnością pojawi się odcinek na temat ślubu cywilnego. Sama taki brałam, więc coś tam wiem. Czyś mi się wbił na ja kwadrat to o tej godzinie? Podobał mi się film i trafił we mnie w 100%. Chyba czas zajrzeć w oszczędności i intensywniej pomyśleć i zacząć mówić o ślubie. Taki mam właśnie plan, że niedługo wszyscy w Polsce będą mówić o ślubie. I o mnie troszkę też. Ogólnie odcinek fajny, wszystko fajnie przedstawione. Mam tylko jedną uwagę subiektywną, jak dla mnie za dużo gestykulujesz, niekiedy wyglądasz jakbyś rapowała. Bardzo chciałam być kiedyś żoną pezeta zapłada się fajnie. A co do wina, zawsze można jechać na narzeczeńską wycieczkę do Węgier lub ogólnie mówiąc na Bałkany. Mołdawia, Macedonia, Rumunia, Bułgaria. Wiadomo, że lepiej tam, gdzie Unia Europejska, ale wszędzie się da. Wina są tańsze, a i zwiedzanie przy okazji jest fajną sprawą, bo Bałkany są piękne. Można też przynajmniej z Kolbuszowej, podskoczyć tuż za granicę i przy okazji zrobić sobie wypad do Lwowa. Niektóre ukraińskie binasy są naprawdę bardzo dobre, ale lepiej wcześniej sprawdzić, które to dokładnie w internecie. Ha! No! A ja na przykład na takie coś nie wpadłam. Także, e, wszyscy, którzy oglądacie e, moje filmy, pamiętajcie, że można jeszcze e, skoczyć do komentarzy i tam też jest cała masa fantastycznych wskazówek. Ktoś tutaj pod tym komentarzem napisał. Tak, tylko ciekawe, kto przepuści panią przez granicę ze skrzynką wina. Przez granicę z Ukrainą można przewieźć dwa litry wina na osobę. Dawniej oznaczał złożenie uroczystej przysięgi wobec bóstwa lub wybranej grupy ludzi. Przysięga polegała najczęściej na zobowiązaniu się do wykonania pewnych rzeczy. Na przykład darowizny na rzecz konkretnego klasztoru czy kościoła. Jeżeli zdarzy się to, czego oczekiwał, pragnął. Przysięga polegała najczęściej na zobowiązaniu się do wykonania pewnych rzeczy. Jeżeli daje się to, czego oczekuję. Jeżeli daje się to, czego oczekuję. nie wiem, już późno trochę nie. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Tak mogło być. Sami wydaliśmy około 20 tysięcy, dużo rzeczy robiłam sama. Podziękowanie Księga Gości, fotograf i DJ po 1500 zł i jestem zadowolona. Reszta też wyszła bardzo tanio. Osobiście polecam nie wymyślać, bo nie warto. Noc przeleci, a dobra muzyka i jedzenie to podstawa. Też się zgadzam właśnie z tym, że tak naprawdę możesz oleć wszystkie kombinanse, e, byleby faktycznie jedzenie było dobre i muzyka, która może być od DJ-a. I właściwie, no właściwie mur beton, beton, że twoje wesele będzie fajne. Jeżeli jeszcze goście dopiszą, to czego chcieć więcej? Najtańsza sala w Poznaniu na wesele w godzinach 15:04 to koszt od 140 zł. I niestety widać po wystroju, że jest tańsza, a standard to 200 zł. za osobę. Jak się dowiedziałam od, od fotografa zespołu, menadżer sali. Jak się dowiedziałam od fotografa zespołu menadżera sali, moje wesele na 65 osób to malutkie wesele. A więc 65 razy 200 równa się 13 tysięcy za tę samą salę. Mogę się tylko domyślać, że w stolicy ceny są jeszcze wyższe. Tak i pewnie często, to, często tak jest. Ale właśnie jeszcze chciałam powiedzieć, że w tym odcinku takim moim celem niejako było pokazanie hmm, też takich nieszablonowych rozwiązań. To znaczy, zdaję sobie sprawę z tego, że wiele sal e, w wielu miejscach mają po prostu takie narzucone ce ceny, że za mniej niż dwie stówy od osoby po prostu nie ma, nie będzie wesela. Ale można podejść do tego tak trochę nieszablonowo. Na przykład, jeżeli planujesz malu malutkie wesele, to ogarnij sobie, jakie w Twojej lokalizacji czy w, jego w jej otoczeniu e, są różne restauracje, które teoretycznie nie zajmują się organizacją wesel, ale tam organizują, nie wiem, chrzciny, urodziny, komunie, więc potrafią to robić. I zapytaj się, czy podjęliby się zorganizowania wesela. Jestem prawie pewna, że w takich nieoczywistych salach ta cena za talerze będzie niższa. No, warto spróbować, nic nas to nie kosztuje, jeżeli jest jakiś parkiet, jeżeli jest na to miejsce, to po prostu spróbujmy. Albo można też podejść już, no tak, całkiem kontrowersyjnie, e, czyli nie szukać sali, tylko zrobić na przykład wesele w plenerze pod namiotem i, or, i ogarnąć osobno catering. Też powinno być taniej niż na salach. Można też na przykład odrestaurować jakąś stodołę i zrobić sobie wesele w stylu rustykalnym. I też na bank Wam to wyjdzie taniej. Po prostu organizacja wesela to nie zawsze jest tak, że po prostu idziecie do domu weselnego albo wpisujecie dom weselny w lisiej dziurze i po prostu lecicie od A do Z, co Wam w goglu wyskoczy. Po prostu spójrzcie na to trochę inaczej, no. Mm, nie widziałam tego komentarza! Kiedyś dziewczyna założyła kanał o nic nie wiedzą. Gada, bo sobie gada, żeby mieć oglądalność. Kurzyło mnie to, że żywcem ciągnęła pomysły, gestykulacje, miny, nawet zbliżenia z dziwną miną, od kanału mówiąc inaczej. Stytkosz to planie Bez przesady. Nie można min splagiatować. Obrączki od Aparta i Jest są niewarte uwagi, ponieważ mają bardzo niską wagę, przez co są bardzo cienkie. Sorry, ale obrączka to coś, co będziesz nosić przez całe życie, i tutaj można wydać trochę więcej kasy, a nie potem irytować się na niską jakość. Zgadzam się i nie zgadzam jednocześnie. Zgadzam się, że jeżeli dla, dla kogoś ta obrączka jako symbol to jest coś bardzo ważnego, to oczywiście wtedy można na, na to wydać więcej. Ja w ogóle, gdybym nie było stać, to kupiłabym sobie obrączki platynowe, bo są antyalergiczne i najbardziej trwałe. No ale nie było mnie stać. Ja już też mówiłam yy, yy, w odcinku o obrączkach, yy, że moje obrączki to raczej nie wypał, yy, ale nic już, tym nie, nic już z tym nie zrobię. Natomiast cały czas nosimy się z mężem z zamiarem, żeby te obrączki sobie leżały w pudełeczku, a my kupimy sobie nowe, na przykład tytanowe, które będą antyalergiczne. Więc yy, jest wiele takich osób tak podejrzewam, jak my. Które znowuż nie przywiązują do, te, do, do tego jakiejś ogromnej wagi, i ten symbol nie jest dla nas tak, taki ogromnie ważny. Tak naprawdę spokojnie moglibyśmy sobie kupić e, srebrne obrączki i nie przeszkadzałoby nam to wcale. W tym roku, właśnie w październiku, biorę ślub i zainspirowałaś mnie, więc super. Też nie jestem za kamerzystą, zrezygnowałam z tego, bo nie widzę, nie widzę takiej potrzeby. Pozdrawiam. Ja teraz Wam coś powiem. Ja też chciałam trezentować z kamerzysty. W ogóle mówiłam, że absolutnie nie będę mieć kamery. To jest yy, wydawanie pieniędzy w błoto i w ogóle nie ma sensu. A potem pojawili się dżentelmeni. Jaką miejscowość wzięłaś pod uwagę? Jestem z Wrocławia i poza sezonem cena za talerzyk to 200-250 zł, w sezonie 250-380. E, mi się udało znaleźć dobrą ofertę w sezonie za 230 zł za talerzyk, ale ślub i wesele w piątek. Jest to też fajna alternatywa. Brałam pod uwagę miejscowość Kolbuszowa, czyli stąd skąd pochodzę. E, I u mnie naprawdę e, jest to spokojnie do ogarnięcia, żeby sala była za 120 czy 150 zł od osoby. E, ale oczywiście wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszędzie tak jest, więc już też e, tutaj w komentarzach e, odpowiadałam, że marzy mi się taki odcinek, e, gdzie porównam różne ceny za różne usługi z różnych lokalizacji w Polsce. Myślę, że to będzie... Mm, takie dla Was y, mega autentyczne, y, i da Wam ogromną wiedzę na temat tego, ile kosztuje organizacja wesela w poszczególnych lokalizacjach. <laughs> na czym to skończyłam? Kolejny komentarz. Ja zorganizowałam za nieco ponad 7 tysięcy. Wystarczy olać konwenanse i wymuszone zwyczaje i zrobić to po swojemu. Fajnie, że też poruszasz ten temat, bo w ostatnich latach świat oszalał na punkcie kosztów wesela. I to jest komentarz, z którym ja się pod którym ja się podpisuję rękami i nogami. Właśnie z takiego założenia wychodzę yy, i uważam, dlatego też, że właściwie nie istnieje idealny budżet na wesele, bo każdy z osobna tworzy go po swojemu. No. Czwarte nam o tym plagiacie. Trolololo! Fotograf za 1500 zł nie ma dobrego sprzętu. Wiem, bo znam kilku osobiście. Kupowanie sukni ślubnej z netu jest mega głupotą. Obrączki z apartu są bardzo słabe i do dupy. Wiem doświadczenia mojej znajomej, a przecież muszą dobrze wyglądać przez długi czas. Kwiatów nie kupić za, za 300 zł, bo przecież jeszcze kwiaty do dekoracji sali. No chyba, że nie dekorujesz sali, ale to już mega słabe. Żadna dobra fryzjerka i wzorzystka nie zrobi Ci dobrej fryzury i makijażu za 100 zł. W filmie nie ma mowy o torcie, napojach, biżuterii, bieliznie, ciastach itp. Trudno polemizować takimi komentarzami, bo jestem pewna, że autorka po prostu opiera się na swoich marzeniach, pragnieniach, preferencjach. Więc ja nie mogę mówić, o nieprawda. Oczywiście, że prawda, bo jeżeli nie mówisz o swoich preferencjach i e, swoim podejściu do sprawy, no to tak faktycznie jest, jak mówisz. Natomiast e, myślę, że e, nie można przekładać tego na wszystkich innych ludzi, no bo każdy ma inne podejście, tak jak już powiedziałam. E, a jeżeli mam tutaj się kłócić z tymi cenami, no, e, bez sensu, żebym się kłóciła z tymi cenami, bo jeżeli e, faktycznie organizując swoje wesele, napotkałaś się na takie i takie ceny, masz takie i takie doświadczenie, to ja teraz swoimi słowami nie sprawię, że nagle stwierdzisz o może jednak ona ma rację? Więc ustosunkuję się tylko do tej końcówki, że w filmie nie ma mowy o torcie. Istotnie. Mój błąd. Mój błąd. Napojach. No u mnie, jakieś jest cena za leży, to są tam napoje i ciasta. Wiem, że to nie jest wszędzie, natomiast u mnie naprawdę nie ma ani jednej takiej sali w mojej okolicy, która by kazała dodatkowo sobie płacić za napoje czy ciasta. Biżuterii. Celowo nie ma biżuterii, ponieważ wychodzę z założenia, że wcale nie trzeba kupować nowej biżuterii na ślub. Można wziąć swoją starą lub pożyczyć. I wtedy mamy automatycznie zrealizowane te takie przesądy, że powinno się mieć coś starego lub coś pożyczonego. No. Bieliźnie. Też nie uważam, że musisz kupować nową bieliznę do ślubu. A nie wiem, może to ja tylko. Ale ja uważam, że nie. Ciastach itp. No to już powiedziałam o ciastach. No i jak Wam się podoba taki odcinek? Jeżeli chcecie, żeby takie odcinki pojawiały się częściej, to komentujcie więcej. Proste. E, tak serio, mamy w planach, żeby takie odcinki od czasu do czasu się pojawiały. Jeżeli będą pojawiały się komentarze, będą pojawiały się takie odcinki. Zapraszam!